Hej, Peppa, spójrz, tam jest Kinder Niespodzianka. O, faktycznie. Och, co my z tym zrobimy? No jak co? Otworzymy je <laughs> i zobaczymy, co znajduje się w środku. Nie ciekawi ciebie to? Ależ owszem, owszem. Peppa i Masza. A my otworzymy tę Kinder Niespodziankę. O, tego dziwoląga już miałem ostatnio. Czyli mamy narty, czyli mamy ręce, tak. I czyli mamy głowę. Ew. Gdzie jest przód? Tu jest przód. O. I mamy tego naszego dziwoląga, któremu jeszcze musimy przykleić oczy. A nie, ojejku. Na pewno, chciałem powiedzieć, że na pewno krzywo przykleję, ale w sumie wyszło równo. Dziękuję bardzo za oglądanie. Widzimy się jutro na kanale B B T V Super Bajki.